Dzień dobry YouTube. Znajdujemy się właśnie na czterdziestej czwartej edycji Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. A my razem z Collegium Gedanense spróbujemy dowiedzieć się, jak wygląda festiwal od podszewki i jak samą akcję widzą gdynianie. Pierwszych spostrzeżeń, jakie poczyniamy, jest to, że nam się kable plączą. Jednymi z osób, które pracują na prestiż i, i, i niezwykłość tego festiwalu, są panie, które sadzą kwiaty. Niestety nie są one specjalnie rozmowne.
Jestem bardzo zmęczona. Borys po raz trzeci w ciągu dziesięciu minut poszedł do toalety.
Byliśmy właśnie na, na seansie wirtualnej rzeczywistości, e, bo, bo tutaj na to też można natrafić, będąc na festiwalu filmowym w Gdyni. E, muszę przyznać, że jest to niezwykłe wydarzenie, e, coś, coś po prostu niesamowitego.
O tym, co przed chwilą z Borysem zobaczyliśmy, będąc w sali V R. Tam znajdowała się ogromna lalka, która jeździła po pomieszczeniu i chciała nas zjeść. Jezu, coś, coś naprawdę wspaniałego. Musicie to przeżyć. Zapraszamy serdecznie do Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych Gdynia dwa tysiące dziewiętnaście. Przeczytałem to z budynku, gdyż <laughs> nie umiem tego na pamięć.
Już za chwilę rozpoczyna się gala otwierająca czterdziestą czwartą już edycję Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Jak będzie?
Pożyjemy, zobaczymy.
Agnieszka Lewińska.
I Borys Niski.
Do jutra.